Siemanko, jeśli chcesz dowiedzieć się kilku ciekawych rzeczy o nekromancie oraz jak rozwijać tą postać, zapraszam Cię na film. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii poradników dla początkujących. Dzisiaj będziemy omawiać nekromantę. Jest to moja ulubiona postać, którą przegrałem wiele, wiele godzin i myślę, że mogę kilka konkretnych porad Wam udzielić, jak go rozwijać, zwłaszcza w trybie hardcore. A więc zapraszam do karty nekromanty. Chciałem przypomnieć, że moje poradniki są dla wersji 1.14d, czyli standardowej takiej bez żadnych modów. I tak, nekromanta jest to czarodziej, który tworzy armię swoją, walczy kościami, czarną magią i truciznami. Ale dobra, przejdźmy do początkowych statystyk. Siła 15. Słabo. Zręczność 25. Tutaj jest ok. Niektórzy nie lubią dodawać w ogóle zręczności w nekromancie. Ja na trybie hardcore dodaję, ale na softcore nie dodawałbym w ogóle. Witalność 15. Tutaj jest bardzo słabo z tym życiem. Energia 25. Tutaj jest ok, dosyć dużo, ale nie jest nam to w ogóle potrzebne. Życie 45. Życie 45. Mało, mało dosyć, poniżej średniej. Wytrzymałość to tam nie ma praktycznie znaczenia. Mana 25 tutaj jest dużo, ale to tak jak mówiłem jest nam niepotrzebne. Co level nekromanta dostaje tylko 1,5 życia. No i dwa many. Życie bardzo mało, życie bardzo mało, a poniżej średniej, a mana ok. No i przy dodawaniu żywotności dostajemy 2 punkty życia i 2 many, 1 wytrzymałość. Czyli tutaj z życiem jest słabo, z maną lepiej, no ale mana nam nie jest za bardzo potrzebna. Jeżeli chodzi o progi, frame'y Faster Hit Recovery, czyli szybszego odzyskiwania równowagi, jest średnio, jest średnio. Mogło być gorzej, mogło być gorzej. Są, tak jak mówiłem kiedyś, są w zwykłym Diablo 1.14d jest taki item jak Spirit i może być w mieczu i on ma 55 Faster Hit Recovery, czyli od razu przeskakujemy do 8 frame'u, mając ten miecz i tylko jeden Faster Hit Recovery nam brakuje, żeby być na 7 progu, także tutaj będzie wszystko ok. Tak samo nie ma też tragedii z szybszym rzucaniem czarów.
Tu jest średnio, tak? Z blokiem jest bardzo słabo, ale blok omówię bardziej szczegółowo przy zręczności. Mamy dość wolny ten blok i przydałaby się statystyka szybsze blokowanie. Jest jedna taka tarcza, tarcza głowa, którą bym polecał, ale to powiem przy zręczności. Dobra, i to by było omówienie karty nekromanty. Przejdźmy teraz już do postaci. Jak za każdym razem stworzyłem na plagi 99 poziom nekromanty. Życia mamy, jak widzicie, 252. Jeszcze raz to sobie przeliczę, czy tutaj nie ma błędu, ale chyba tak. 98 poziomów razy 1,5 to jest 147, 45 mieliśmy na początku i 60, tak. Tu będzie dobrze. Many 25 na początku i 196, czyli dobrze. A więc wytrzymałości 176, to tam nie ma takiego znaczenia. Jak rozdawałbym statystyki w takim nekromancie? Siła tylko pod itemy. Siła tylko pod itemki, czyli przeważnie tak około 100-110 to jest nasz cel, żeby założyć takie itemy jak szpikoczłapy. One mają 118 dokładnie wymaganej siły, więc 118 mają szpikoczłapy. Zręczność i tutaj na hardkorze dodawałbym gdzieś około 150 po to, żeby sobie zmaksować blok, ale to tylko na hardkorze. I do tego trzeba użyć właściwie tylko jeden możliwy wybór jest Homunculus, który ma i szybsze blokowanie, i większy blok. Jest jeszcze jedna opcja Storm Shield, ale on nie ma nic do skilla dla nekromanty, więc można by było go używać, ale ja polecam Homunculusa, ponieważ ma dużo do skilla. W energię nie pakowałbym nic. No i w żywotność resztę, tak? Dobra, przejdźmy teraz do skilli. Skille podzielę na dwie grupy tym razem, ponieważ Skille, którymi expiłbym dany build, po prostu wbudowują się w ten build. Nie trzeba tutaj za bardzo kombinować. I najpierw powiem o skillach, które dodawałbym zawsze na każdym nekromancie. <clears throat> Są właściwie możliwe trzy buildy takie najważniejsze. Pierwszy to jest oczywiście summoner. Drugi jest Boner na kości. I trzeci jest na trucizny. Poison necro. Ponieważ ten Poison ma bardzo mały damage, ja bym tutaj wykluczył raczej tego. Osobiście nie polecam. Trzeba mieć bardzo, bardzo dobre itemy, żeby tutaj coś zdziałać tym Poisonem. Mówię oczywiście o 1.14d Diablo. Więc dwa najlepsze buildy to Summoner i Boner. Mówiłem o skillach, które dodawałbym zawsze. Więc czy gram tym buildem, dodawałbym na pewno golema glinianego, przynajmniej, żeby odciągał trochę uwagę. Życie 20%. Przynajmniej ten jeden skill tutaj bym dodał w glinianego golema, żeby on spowalnia. I po prostu nawet jakbym grał Bonerem czy Poisonem, to nawet tak czy siak dodałbym ten jeden skill. Drugim skillem, który zawsze bym dodawał, to oczywiście tarcza. Po to, żeby ten pierwszy hit się ściągał z tarczy, ponieważ to działa w taki sposób, że nieważne ile masz punktów, jeżeli pierwszy strzał ściągnie ci tą jedną tą obwódkę, to dopiero drugi strzał może cię trafić. Oczywiście, jeżeli masz więcej absorpcji obrażeń, no to musi potwór cię mocniej uderzyć, żeby ściągnąć tą tarczę. Ale ten pierwszy hit jest po prostu pierwszy hit idzie, ściąga dopiero ci zbroję, tak? I to jest obrażenia fizyczne, więc no ja zawsze, zawsze, zawsze dodaję ten jeden. Nawet jak zawsze to jest ten jeden strzał do obrony mniej na samym początku.
Więc tutaj zawsze bym dodawał przynajmniej tego jednego skilla w tarczę i w golema, po to, żeby sobie odwrócić uwagę, nawet jakbym grał tymi kościami, to tak, w taki sposób bym przynajmniej tą obronę sobie razem z najemnikiem skonstruował. A następnym skillem, który bym zawsze, zawsze na każdym nekro dodawał, to jest wybuch zwłok. Ten skill jest OP. Moim zdaniem jest OP. Od 70 do 120% wybuchu z ciała i stakuje się to z klątwą zwiększenia obrażeń. I to jest następny skill, który zawsze bym do tego wybuchu dodawał, przynajmniej jeden. Nawet jakbym grał Poisonem albo Bonerem, to i tak bym to dodał, ponieważ samo to niszczy grę. Samo to niszczy grę. Nie wiem, czy golem zabije. Jesteśmy chyba na normalu, czy na koszmarze. Nie, to golem nie zabije sam. Ale dobra, no to dodamy. Pierwszy będę omawiał Summonera, więc dodam. U Summonera gra się na szkielety zwykłe i maksujemy mistrzostwo po to, żebym pokazał, jak działa. Nie wiem, czy kurczę zabiję jakiegoś potworka, ale mam nadzieję, że tak. Na koszmarze.
Strzeżcie się, wy, którzy stajecie przeciw mnie!
Potrzebuję pojedynczego potwora. Najwyżej z ręki go spróbuję zabić. Ale jazda, nie, nie. Muszę na normal przejść, ponieważ nie będę mógł tego pokazać. Przeważnie najemnik się tym zajmuje, że zabija pierwszego potwora, żeby stworzyć...
Pozdrawiam.
Czyli tarcza, golem i tworzymy sobie szkieleta. Chciałem pokazać, jak ten wybuch działa, tak? Na jakąś lokację, gdzie jest więcej potworów. No widzicie. Ale dobra, jeszcze pójdziemy na... Czyli dobra, mamy dwa szkieletki. Dobra. Takie coś już nam już wystarczy. Chciałem pokazać, może tutaj będzie dużo potworów, jak działa zwiększenie obrażeń plus klątwa. Więcej potworów, więcej. Więcej.
Zarzucamy wszystkim klątwę i po prostu wszyscy na daleki obszar umierają, tak? Trochę dodam dalej, żeby większy obszar był. I widzicie, jak wybuchają, tak? Więc nawet jakbym grał na kości i nawet jakbym grał na trucizny, to i tak bym do pomocy sobie po jednym skillu. To jest zbyt mocny skill, żeby to odpuścić.
Moje zwiadowcze.
Zwłaszcza, że tutaj trzeba iść i w stronę ducha, i w stronę nowy. Trzeba ten jeden punkt dodać. Więc tarcza, golem i wybuch zwłok plus zniedołężnienie, te cztery skille dodawałbym zawsze. Piątym skillem, który dodawałbym zawsze, jest na bossy zniedołężnienie. To jest skill, klątwa, która spowalnia cel i jeszcze zwiększa obrażenia. To jest na bossy idealne. Ja zawsze używam i te skille używałbym zawsze. Ale dobra, wróćmy teraz do omówienia buildu Summonera. Czyli najmocniejszy według mnie build, który można zrobić Uber Tristram i Diablo Klona spokojnie, tylko trzeba by się dobrze ubrać, ale gramy tymi szkieletami zwykłymi. Magowie, nie, nigdy nie grajcie magami. Magowie są słabi. Golemy, polecam glinianego. Nigdy przenigdy nie grajcie krwawym golemem. Nie polecam. Nie polecam. Jeszcze możliwy jest ten żelazny golem, ponieważ z itemku można sobie go stworzyć. I żeby nie znikał tak jak gliniany, to można z jakiegoś fajnego itemku, na przykład z Insighta można sobie zrobić, bo ponieważ on przejmuje statystyki itemu, to jak zrobilibyśmy z tej broni, to miałby aurę medytację, tak? Oczywiście można z innego też itemku sobie robić. Dobrze jest robić z tarczy, wtedy jest bardziej wytrzymały. Ja do farmienia sobie używam tego właśnie golemka, a do jakiegoś walki z jakimiś bossami zawsze glinianego, do jakichś cięższych walk. Więc ogólnie grałbym glinianym golemem, a później jak już nam dobrze idzie, do farmienia żelaznym. No i drugim skillem to jest, który bym dodawał, to jest ożywienie. Oczywiście tutaj musimy odporności coś koło 5 trzeba dać, żeby te potwory miały dobre resy. No i drugim skillem jest ożywienie.
Czyli gramy na szkielety, ożywienie i teraz jest taka akcja, że jeżeli bym był słabo ubrany, to ja na początku daję przynajmniej te 10 w wybuch, żeby miał daleki zasięg. Nawet więcej. I na końcu tutaj nie trzeba w te klątwy dawać, w te klątwy nie trzeba dawać dużo, ponieważ tylko zasięg się zwiększa, a jak mamy 3, 4, 5 do skilla, no to już ten zasięg jest spoko. Pokażę może na przykładzie, jeżeli jak założę, dodam trochę siły i zręczności. Założę takie podstawowe parę itemków jak wiedza i duch w mieczu i pójdę na ten koszmar, jak to mniej więcej działa. Duch, talet, no to standardowe moje ustawienie. Dobra, czyli mamy już czwarty poziom przy dodaniu jednego skilla. I teraz ostatnią rzeczą, tu już mamy 8 metrów, to już jest cały ekran. 8 metrów to już jest cały ekran. To już cały ekran bije. Także bardzo daleko. I ostatnią rzeczą, którą dodajemy, to jest, nie wiem, czy tutaj się więcej doda z życia. A, chyba tu. 60 życia, 70. 70 i 20%. I resztę w tego glinianego. Można jeszcze tutaj ewentualnie w resy. Czyli już tak przy tej końcówce w golema. Dobra, jesteśmy na koszmarze. Nie, na normalu. Dobra, przechodzimy na koszmar. I jak to działa?
Witaj.
Najemnika bierzemy z drugiego aktu z koszmaru.
Kto idzie?
Z atakiem. Wtedy ma aurę moc. I to jest po to, żeby nasze szkielety mocno biły. Więc spoko.
Dzięki.
I tak, stwarzamy sobie golema i później szkieletki. Dobra, idziemy na mapkę.
Strzeżcie się, wy, którzy stajecie przeciw mnie.
I robimy tak. Stwarzamy sobie, tu mamy w tej chwili już 9 szkieletów. Czyli pierwsze co robimy, to wskrzeszamy szkielety. 10 szkieletów. O, teraz Wam pokażę, jak działa.
Za mało many.
Zobaczcie, po prostu naciskacie tylko wybuch i wszyscy wymiękają, tak? Później jak już stworzycie szkielety, to zaczynacie ożywiać najlepsze potwory do ożywieńców, ponieważ ożywienie zależy, którego potwora wskrzesicie, to macie tym więcej damage'u. I po prostu najemnik do tego ma aurę, moc, wy im zarzucacie zwiększenie obrażeń. I najlepiej wtedy się zaopatrzyć w teleport już na piekle. Teleport stakuje wszystkie potwory obok siebie i skupia tak jakby damage, co jest mega pomocne. I taki build ja bym polecał na Nekromantę na zwykłym Diablo. A teraz zrobimy inny build, czyli Bonera. Boner też dobry bardzo build. Też gra się wybuchem zwłok w nim. Też się używa wybuchu zwłok. Tu bym zawsze dawał tak samo. Jakie klątwy jeszcze możemy używać? Na Poisonerze oczywiście zmniejszenie odporności, jeżeli gramy w drużynie, no to jeden w to też by można było brać. Jeszcze bardzo fajną klątwą jest wyssanie życia, po angielsku life tap. Jeżeli mamy naprawdę problemy, to ja rzadko tego używam. Ogólnie no to powinniśmy jeszcze sobie te dwie klątwy też dodać. Czyli powinniśmy mieć tą, wyssanie życia, zniedołężnienie. Te klątwy ja bym sobie odpuścił. Ja bym sobie odpuścił, szczerze powiedziawszy. Zwiększenie odporności, zwiększenie obrażeń, zmniejszenie odporności dla drużyny, zniedołężnienie na bossy. Jak mamy naprawdę duże problemy, to wyssanie życia na jakichś starożytnych czy gdzieś. Więc dobra, robimy Bonera. Czyli to bym też zawsze dodawał. I wtedy do pomocy, do obrony dodajemy sobie te dwa skille. Ale to najpierw dodajemy zęby. Najpierw zęby. Później włócznia z kości. Później duch z kości.
Później dodajemy sobie tego golemka, tak? I odporność. I tylko tak, żeby mieć go po prostu. Czyli mamy tarczę, mamy golema, mamy wybuch zwłok, zwiększenie odporności. To już bardzo dużo daje. Mamy najemnika. Też może być śmiało z mocą, może być z obroną, jeśli mamy większe problemy. Ale dobra, zostaje nam jeszcze skille. I co robimy? Dodajemy, żeby mieć więcej tej tarczy. I tu, co najśmieszniejsze, te synergie dają więcej niż samo to. Już mamy 350 obrażeń, czyli potwór musi nas, żeby pierwszą część tarczy nam zdjąć, to musi nam już 500 obrony ściągnąć. Tutaj warto też dodać, żeby te 7-8 metrów uzyskać. No i jak tym gramy, tak? W Witę resztę pakujemy oczywiście. Tak. Tutaj bloku się na przykład na tej tarczy w ogóle nie opłaca dodawać, nie? Musi być 75%, żeby to miało sens, żeby 150%, żeby 150 punktów dodać i mieć 7,5 bloku. Jest kilka tylko takich tarczy, które mają sens. Dobra, jak tym gramy? Na lewym przycisku ustawiamy sobie włócznie z kości i ducha. Zęby na początku do ekspienia są dobre, ale później już na helu, na koszmarze to już jest słaby skill. I co? A tu wspomagamy się tym i tym. I zobaczcie, jak to. Po prostu możemy bez problemu sobie z wszystkimi poradzić, tak? Zamykamy ich, strzelamy, możemy ich jeszcze wybuchem dobić. Duchem. Samonaprowadzający jest duch, tak? Włócznia ma przebicie. Fajna jest, bo ma przebicie. Duży ma też damage. Zabijamy potworka i wybuch zwłok.
Za mało many.
Zabijamy potworka i wybuch zwłok. Jeżeli mamy problemy, to więzienie z kości. Cyk, cyk.
Zwiększenie obrażeń i wybuch zwłok. Wystarczy, że jeden najemnik zabije nam jednego potworka i crashujemy wszystko na mapie, tak? Wybuch zwłok jest OP, więc na każdym nekro używałbym go razem z tym zwiększeniem obrażeń. I razem z najemnikiem, i razem z golemem, i z tą zbroją. No a na tym buildzie zbroi z kości, zobaczcie, tu już ma 500, a mam słabiutkie itemki, tak? Także żeby się przebić przez moją tarczę, to trzeba już troszkę mnie poatakować. No dobra, to by były, kochani, moje dwa buildy, które ja proponuję. Dlaczego Necro jest moją ulubioną postacią?
Błogosławieństw.
Ponieważ jest pierwszą postacią, którą na hardkorze udało mi się właśnie dojść do końca gry, ubrać się dobrze i po prostu cały czas żyć, tak?
Witam. Witam.
Całe sezony przeżywałem następnym necro, następnym necro i lepiej nauczyłem się grać na hardcore dzięki temu, że on ma te szkielety i po prostu nie muszę brać udziału tak jakby w walce.
Kostka.
Jest to trochę nudne, wiem, że to jest trochę nudne, ale jeśli chcesz spróbować na hardcore, zdecydowanie polecam Ci ten build. Także jeżeli podobały Ci się moje porady o nekromancie, zasubskrybuj sobie kanał, żeby być na bieżąco. Będzie bardzo dużo ciekawych rzeczy. Zalajkuj, daj łapkę w górę, skomentuj, co byś chciał jeszcze zobaczyć. Będą się pojawiły nowe filmiki z poradnikami. Będzie na pewno o najemnikach filmik. Na pewno będzie ogólnie o itemach. Albo itemy wciągniemy po prostu już pod konkretne buildy, ponieważ będę chciał zrobić jeszcze filmiki o buildach konkretnych, takich razem z itemami i z gameplayem. No i będzie taki filmik o ciekawostkach jeszcze, jakie różne ukryte rzeczy można robić w Diablo.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Ukryte, niektórzy ludzie nie wiedzą. Także zapraszam Cię do subskrybowania jeszcze raz, lajkowania i komentowania. A teraz obejrz moje dwa poprzednie poradniki o druidzie i paladynie. I siemaneczko, trzymajcie się.